No jak widać, jesteśmy u mechanika, trochę wyszły małe komplikacje ze skrzynią biegów niestety. Eee, aktualnie właśnie tam chłopaki działają, sprawdzają, co można zrobić. Yo, yo. Marihuana.
Tu masz ludzi P S A, jak Sifelta jak tam napisała. Kurwa chciało stać. Ja pierdolę, no nie. Co za ludzie.
Tragedia.
Za to, nie?
Dobry. Jest okej. Chyba.
Tell me, baby, got to know. Can you show me how to move? Can you show me how to move and shuffle? I don't think you got to go.
Mikołaj, jaki jest problem?
No czujnik temperatury nie działa. Próbuję znaleźć przyczynę, ale nie idzie. Ręce jak widać brudne od roboty. <laughs> No jest problem, jest problem po prostu.
O co jej chodzi?
Jakby po prostu nie mogło być czujnika, jakby człowiek nie wiedział, jakby po problemie było. Nie? A w sumie też nie działa i tak. Nie wiem.
No jest problem.
No nie wiem, Tomasz. Ciężki temat, to coś jest z tą wiązką. Ja albo to jest tutaj, w mów, liczniku, albo gdzieś ta wiązka jest przerwana, rozlutowana, nie wiem. Coś z nią nie tak jest. Bo skoro no próbowali dwa czujniki,
No. Ej.
to nam nie jest potrzebne.
Pararara, rararara, tarara.
Jakub, co ty robisz?
Ja nie wiem, co ja robię, gdzie ja jestem.
Czekaj.
Śrubokręt.
Śrubokręt.
Jakub.
Słucham?
Pytanie dla ciebie. E, dlaczego postanowiliśmy jechać autem, a nie lecieć samolotem?
Eee, na samym początku zastanawialiśmy się w sumie nad tym, żeby wsadzić tę czwórkę na statek i żeby sobie popłynęła do Gambii, ale <clears throat> po dalszej analizie jakby całej sprawy stwierdziliśmy, że jednak się to nie opłaca, a wręcz no, koszty są mniej więcej podobne niż to, jakbyśmy mieli jechać sobie samochodem, pozałatwiać te wszystkie tam inne rzeczy papierkowe i po prostu tam dojechać. No i co? No i stwierdziliśmy, że lepiej będzie, jeśli sobie tam pojedziemy. Bo jak pojedziemy, to na pewno dużo zobaczymy, dużo ludzi poznamy i tak dalej. Wiele doświadczymy po prostu. No i będzie to na pewno dużo ciekawsze, ponieważ jedziemy na początku przez Niemcy i Holandię, potem jest Francja, potem jest Hiszpania, potem płyniemy promem i dostajemy się do Maroko, następnie jest Sahara Zachodnia, Mauretania, Senegal i końcowo jest Gambia. Także sama podróż na pewno będzie dużo ciekawsza niż po prostu polecenie tam sobie samolotem w kilka godzin. I tak właśnie.
Okej.
Tomasz, <clears throat> na YouTubie padło pytanie, gdzie i jak zamierzamy spać?
Zamierzamy spać oczywiście w naszej T cztery. I głównie dlatego, żeby zaoszczędzić pieniądze. Że, a jedziemy w trójkę, więc będzie dosyć wygodnie. Yy, I tyle. Jedynie jeszcze potem w Hiszpanii, jak już będzie ciepło na dworze, to mamy ze sobą hamaki. Byle gdzieś stanąć, gdzie są drzewa obok i pod gołym niebem.
Tell me, babe, I got to know.
Jest sobota, godzina dwudziesta trzecia dwadzieścia dwa. I oficjalnie możemy ogłosić, że skończyliśmy pracę nad naszą T cztery i naprawiliśmy chyba już wszystko, co było do naprawienia. Nasz wyjazd trochę się opóźnił z racji, z przyczyn technicznych samochodu, które musieliśmy opanować, bo niestety nie było możliwości pojechania w trasę z ryzykiem, że mogłoby się coś stać. Teraz to ryzyko jest trochę zminimalizowane. Wyjazd planujemy na jutro, od samego rana. Zostało nam w sumie tylko jeszcze spakować tam ostatnie rzeczy i będziemy praktycznie gotowi.
Pierwszym przystankiem będzie Holandia i zamierzamy tam dojechać jutro właśnie, wieczorem. Zobaczymy, jak trasa pójdzie, ale obstawiam jakieś tam dwanaście trzynaście godzin powiedzmy. Tam zatrzymiemy się u naszego kolegi, który tam mieszka w Hadze dokładnie. Trzymajcie za nas kciuki, żeby T czwórka dojechała, żeby nic się po drodze nie stało i żeby wszystko poszło gładziutko. E, wszystko będziemy relacjonować na pewno na Instagramie, który pojawi się gdzieś tutaj. I od jutra będą się tam pojawiać po prostu posty i relacje na story. Także serdecznie Was zapraszamy do śledzenia.